Język francuski jest szansą na rozwijanie nie tylko własnych zainteresowań, ale na przyszłą karierę zawodową. Zawsze powtarzam, że nie kształcimy osób bezrobotnych.
Profesjonalnie to wszystko wygląda. Wykłady są naprawdę bardzo fajne.
No nie ukrywam, że ja po prostu interesuję się kulturą francuską, czy ogólnie językiem francuskim.
Francuski jest pięknym językiem i warto go się uczyć.
Program jest bardzo bogaty.
Miałam okazję uczestniczyć w programie Erasmus, który bardzo pomógł mi rozwinąć się językowo.
W dominacji języka angielskiego sama znajomość języka angielskiego przestaje być jakimkolwiek wyznacznikiem, więc potrzeba tego dodatkowego czegoś. Myślę, że znajomość języka francuskiego taki właśnie atut stanowi i mam nadzieję, że coraz więcej osób będzie się skłaniało właśnie do takiego, a nie innego wyboru.